Wszystkie zodiakalne strzelce na czytaniu energii miesiąca sierpnia 2021 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Co w energii ogólnej? Dużo pracy, dużo takiego zaangażowania w coś. To są też sprawy karmiczne, tak? Czyli jakieś cykliczne rzeczy mogą się odnawiać. No różnie to jest, tak? Zazwyczaj karma powoduje u nas pewnego rodzaju frustrację, czy też takie niechęć do tego, żeby ją przerywać, więc coś z przeszłości też może jakby w sierpniu się manifestować w Waszym życiu. Ale ta karta też mówi o tym, że będziecie bardzo zapracowani, że tutaj pracujecie nad sobą, to też może być właśnie praca nad sobą, nad swoimi emocjami, nad swoimi myślami, schematami, przepracowywanie pewnych może traum też w życiu, ale to też jest taka praca fizyczna, tak? Czyli dużo pracy wokół domu, dużo pracy w pracy, dużo pracy, nie wiem, spotykania się na przykład z przyjaciółmi, pracy nad relacjami z innymi ludźmi. Taki bardzo pracowity czas Was czeka, ale runa Jera, ona mówi też, że przyjdą do Ciebie zbiory, bo to ona symbolizuje żniwa. Wkładałeś bardzo dużo w to, żeby zadbać o swoje poletko i teraz nadchodzą żniwa, teraz nadchodzi zapłata, czyli tyle, ile włożyłeś zaangażowania i pracy w te swoje poletko, tyle do Ciebie przyjdzie zapłaty, tak? Jeżeli nie robiłeś nic w tym kierunku, no to nie oczekuj na jakieś plony. Jeżeli natomiast byłeś zaangażowany, czy to w relacje, czy to po prostu w pracę swoją, czy w pracę nad sobą, to teraz będziesz zbierał solidną zapłatę, adekwatną do tego, ile włożyłeś. Taka energia ogólna. Na co zwrócić uwagę? Zwrócić uwagę na przeszłość, na to, że masz jakieś sprawy niepodomykane i one teraz będą się odnawiały, one teraz będą się znowu pojawiały w Twoim życiu, po to, abyś mógł je sobie pozakańczać, podomykać te sprawy, nie zamiatać problemów pod dywan, które będą wychodziły, zwłaszcza takie, które już były w przeszłości kiedyś, tylko trzeba jakby zmierzyć im czoła. To jest raz. Dwa, macie tutaj jakby możliwość przetransformowania czegoś, czyli coś zostanie jakby obnażone, coś zostanie przez Was zniszczone, po to, aby w to miejsce budować coś bardziej solidnego, coś na trwałych fundamentach, coś, co będzie służyło Wam na lata, tak? Czyli jakaś transformacja w czymś. Może być w związku na przykład. Możecie inaczej postrzegać teraz swojego partnera, możecie inaczej podchodzić do Waszej relacji, w jakiej jesteście na przykład, tak? Albo w pracy. Możecie też inaczej postrzegać siebie w pracy, postrzegać innych pracowników i tutaj nie pozwolicie siebie wykorzystywać na przykład i zaczniecie być inną osobą dla tych ludzi. Znaczy zaczniecie jakby Przełamiecie pewien schemat. No ciężko mi jest podać jakiś konkretny przykład, bo to jest przekaz ogólny, dla każdego będzie znaczyło co innego. W każdym razie jest jakaś transformacja w Was zajdzie i Wy coś zmienicie w swoim życiu, zamykając przeszłość i budując przyszłość na tym miejscu. To nie musi być zakończenie jakiejś relacji, wcale nie. To po prostu może być przetransformowanie tej relacji w coś innego. Na przykład powiem swojej partnerce, że nie podoba mi się jej takie zachowanie, nie lubię, kiedy tak do mnie mówi. I na przykład jeżeli ona to zaakceptuje, tak, jeżeli Ty wyartykułujesz, to ona to zaakceptuje, no to to już jest to przetransformowanie, tak, to już jest ta zmiana na przykład. Co w pierwszej połowie miesiąca? No pierwsza połowa miesiąca to są jakieś trudności, jakieś problemy, jakieś tutaj właśnie zniechęcenia. Coś nie idzie po Waszej myśli, tutaj jesteście przemęczeni, być może właśnie tą pracą, że ciągle musicie coś robić, tak, albo dla kogoś, albo dla siebie. Jesteście po prostu, potrzebujecie odpoczynku, potrzebujecie wytchnienia, jesteście tym przemęczeni, nie chce Wam się, ale to jest karta, która namawia Was, nie poddawaj się, jesteś już blisko. Jeżeli potrzebujesz, to zmień na przykład cel, znaczy zmień drogę do tego celu, tak? Przeanalizuj, bo być może coś się tutaj zmieniło w Twoim życiu i już nie chcesz tego osiągnąć, albo nie w taki sposób, w jakim teraz do tego dążysz. Ale nie załamuj się i pamiętaj, że w tym najbardziej trudnym dla Ciebie okresie znajdą się w Twoim życiu osoby, które Ci pomogą, tak? Masz wsparcie w otoczeniu, w tych takich trudnych chwilach ono będzie. I po prostu pamiętaj też jedno, nieważne ile razy upadniesz, ważne ile razy powstaniesz. I nieważny jest cel w samym sobie, nieważne jest osiągnięcie tego celu, tylko droga, jaką pokonasz, jaką pokonujesz w osiągnięciu jego, tak? Czyli Ty się najbardziej uczysz poprzez tą drogę, a nie poprzez to, że Ty osiągniesz ten cel. Druga połowa miesiąca. No i tutaj już jest jakby trochę lepiej. Jakaś kobieta może być istotna w Waszym życiu, to jest raz, to może być mama, siostra, może być Wasza partnerka, to może być, nie wiem, matka, teściowa, po prostu jakaś kobieta. To możecie być też Wy, czyli jeżeli jesteście kobietami, to jakby tutaj Wy potrzebujecie takiego zaopiekowania się, takiej wrażliwości. Też takie cechy będą budziły się w Was w drugiej połowie miesiąca. To jest takie jakby pielęgnowanie siebie, pielęgnowanie swojego ogniska domowego. Karty namawiają Was, zwłaszcza w drugiej połowie miesiąca, po tych trudach pierwszej połowy, więcej czasu poświęćcie jakby swojej takiej rodzinie, znaczy może jeżeli nie macie takiej rodziny swojej własnej, w sensie dzieci, mąż czy tam żona, to poświęćcie osobom, które są dla Was bliscy, jakby Zatopcie się w takiej tej energii miłości, w tej energii macierzyństwa, troskliwości, tak? Dajcie sobie też takie zaopiekowanie się sobą, czy jakieś domowe spa, czy po prostu posłuchajcie dobrej muzyki, idźcie do kina nawet same, czy do jakiejś restauracji sami, żeby po prostu jakby dać sobie takie wytchnienie po tych trudnych pierwszej połowie miesiąca. Praca, finanse. No i tutaj jest pokazane, że jeżeli szukacie pracy, to ta praca Was znajdzie, tak to powiem. I będzie to praca tak zwana opatrznościowa, czyli będziecie zadowoleni z niej. Może ona być Wam dana za pośrednictwem jakichś urzędów, albo może ona być właśnie w urzędach. To jest pokazane, że jeżeli jesteście w pracy i jeżeli przykładaliście się do niej bardzo solidnie, jeżeli robiliście coś nawet nadprogramowo, jakieś zostawanie po godzinach na przykład, to ktoś to zauważy, ktoś zauważy Wasze zaangażowanie i da Wam albo podwyżkę, albo lepsze stanowisko, albo po prostu jakąś pochwałę, która będzie na przyszłość dla Was bardzo ważna. Na finansach może być jeszcze coś takiego, że jakieś sprawy urzędowe, na przykład będzie trzeba opłacić jakiś mandat, jakieś, nie wiem, jakieś monity, jakieś wezwanie do zapłaty, coś takiego właśnie, co jest z urzędem związane. Taka przestroga, jeżeli będziecie właśnie, jeżeli zapomnieliście coś zapłacić, to to będzie się upominać o swoją sprawiedliwość, o swoją zapłatę. Emocje, uczucia. Emocje, uczucia tutaj jest pokazana radość, tutaj jest pokazane takie jakby zwycięstwo, będziecie się cieszyli z czegoś, ale to też jest uwaga na to, żeby za bardzo nie być jakimś zaślepionym kimś, żeby za bardzo, jakby żeby też na chłodno troszkę podejść do jakiejś relacji, bo być może wy jesteście zaślepieni wizją jakiegoś człowieka, który nie do końca jest taki, jaki wy sobie go idealizujecie, tak? Więc na to zwróćcie uwagę. No i też uważajcie na osoby, które chcą wami manipulować, które robią to w sposób bardzo, bardzo inteligentny, tak? Że nawet możecie się tego nie zauważać tego, a one w jakiś sposób wami manipulują, więc na to uważajcie. Jaka niespodzianka? No niespodzianka przychodzi pod dwoma postaciami. Pierwsza jest stabilizacja, czy to też emocjonalna, czy tutaj finansowa, więc myślę, że rzeczywiście, jeżeli nie mieliście pracy, to jakby ten sierpień może przynieść Wam taką możliwość, albo jakąś lepszą płacę, tak? Dodatkowe pieniądze, więc Wy czujecie się tutaj stabilnie, czujecie, że stąpacie dwoma stopami, dwoma nogami po ziemi i jesteście jak ta kolumna, taka niezachwiana. No i przynosi też drugą rzecz, jeżeli były jakieś problemy zdrowotne, to one zostaną rozwiązane, uleczycie się, czy też uleczycie swoje emocje, czy też uleczycie swoje ciało w sposób taki, że znajdziecie odpowiednich ludzi, którzy Was w końcu zdiagnozują, jeżeli macie jakieś problemy zdrowotne.
Co tutaj jeszcze w emocjach, uczuciach chce wyrocznia dopowiedzieć? Jakieś szanse od losu są Wam dawane. Wy będziecie <clears throat> dokonywali pewnych wyborów. Wiele opcji macie do wyboru. No wypadła nam karta lustra, czyli tutaj jakby takie też zagłębianie się w siebie, tak? Zagłębianie się w swoją duszę, w swoją podświadomość, praca nad tym, ale to też jest pokazane, że ktoś jest dla Was odbiciem lustrzanym, albo Wy jesteście dla kogoś odbiciem lustrzanym. Jeżeli macie w swoich kręgach taką osobę, która Was bardzo irytuje i zachowanie bardzo irytuje Was, to wiedzcie, że tak naprawdę irytują Was te cechy, które Wy macie sami do przepracowania, tak? Jest to jakby odbicie lustrzane. Dopóki Ty tego nie przepracujesz w sobie, to zawsze będzie Ciebie irytowało w drugim człowieku. I to jest też taka właśnie introspekcja, jak powiedziałam, zagłębianie się w siebie. No ale podejmujecie zdrowe wybory w miłości i w życiu. Tutaj skupiacie się też na miłości własnej, po to, aby tworzyć dla siebie właśnie takie szczęście, żeby przynosić szczęście w swoim życiu. Jaka rada? O, coś trzeba odciąć, coś trzeba pozwolić, aby odeszło, coś trzeba tutaj porzucić. Runa Hagala, ona mówi o tym, coś zostało dla Ciebie już jakby zużyte, przestarzałe, zniszczone i to trzeba tutaj właśnie zostawić, tak? Czyli robienie porządku w swoim życiu. Porządku, to mogą być takie porządki po prostu w szafie na przykład. Runy mogą mówić bardzo, no bardzo wprost, po prostu uporządkuj swój dom, tak? Bo może masz jakiś bałagan, albo może jakieś w papierach masz bałagan, ale to też może być taki bardziej metaforyczne, czyli uporządkuj swoje relacje, uporządkuj swoje myśli. Tutaj powyrzucaj te negatywne myśli, które Ciebie blokują, które powodują, że czujesz się źle. Może zakończ jakąś relację, która Tobie nie służy, odetnij więzy z kimś, tak? Może być tak, że odejdź z jakiegoś miejsca, gdzie po prostu czujesz, że się dusisz. Po prostu są to robione porządki i to jest transformacja w Was zachodząca. Pamiętaj, że transformacja nigdy nie jest łatwa, bo ona nas jakby wyrzuca z tej bezpiecznej strefy komfortu i stawia nas przed nieznanym, a nie każdy człowiek lubi właśnie takie nieznane rzeczy. Co jeszcze chcą nam wyrocznie przekazać dla Was? Wypadają Dobrze, co nam wypadło? No właśnie. Jakaś tutaj taka pasja, taka namiętność, taka jakby troszkę emocje bardzo niespokojne. Uważajcie też na to, żeby za bardzo nie być takim emocjonalnym, żeby za bardzo nie popadać w takie frustracje, w takie po prostu jakby ambiwalentne uczucia od euforii po jakąś nostalgię, tak, po jakiś głęboki smutek. Ale tutaj też duża pasja jest pokazana, więc moi drodzy, jeżeli na przykład w związku było jakoś różnie, to tu następuje jakby odrodzenie tej pasji między Wami. No i osoby, które nie są w relacjach, mogą właśnie też poznać taką osobę, z którą możecie przeżyć takie emocje, tak? To raczej nie widzę tej miłości, tylko po prostu no, taką fizyczność. No i skupienie się na miłości własnej, czyli tutaj praca nad sobą. Macie jakieś lęki w sobie, tak? Macie jakieś lęki, obawy. Być może tu właśnie Hagal Was namawia do tego, żeby ich się pozbyć, tak? Ale mimo wszystko planujecie coś, tak? Jesteście analitykami w tym miesiącu i planujecie sobie czy jakąś wyprawę gdzieś, czy po prostu jakieś życie. Taki przekaz dla Was, moi drodzy, tutaj wyszedł. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, pa!